Wow, trochę mnie nie było, ale już jestem. Tak powiem wam szczerze, że patrzę na ten mój podcast i wszystkie odcinki i to jest cudowne patrzeć, jak człowiek sam transformuje i zmienia się. Naprawdę fantastyczne. No ale dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy trochę o osobowościach narcystycznych. Polecimy w tym temacie, bo wiem, że duża część z was może nie wiedzieć trochę, jak się zachować, jak taką osobowość zobaczyć, jak rozwiązać taki problem. Więc porozmawiamy o tym. Cześć, oczywiście witam was ja, Nikodem Kaczor, terapeuta, hipnopsycho i tak dalej. <laughs> Jeżeli wam się ten podcast spodoba, to zapraszam do subskrypcji. Jeżeli będziecie oczywiście potrzebować pomocy, żeby przejść przez taki etap zmiany i tak dalej, i tak dalej, to możecie do mnie śmiało napisać, czy umówić się po prostu na konsultację. No ale okej, wracamy do tematu. Czy miałaś kiedyś tak, że poznałaś kogoś i pomyślałaś: o mój Boże, to jest to, on jest jedyny, rozumie mnie jak nikt inny. A potem, kilka miesięcy później, byłaś emocjonalnym wrakiem, zastanawiając się, co do cholery się właśnie wydarzyło. A może w twoim życiu jest ktoś taki, kto najpierw cię idealizuje albo idealizował, a potem niszczy twoją pewność siebie, tak kawałek po kawałku. Sprawia, że ciągle czujesz się winna, nawet gdy to on spieprzył. Albo oczekuje, że będziesz jakoś skakać wokół niego, ale sam nie daje ci nic w zamian. Jeśli tak, możliwe, że masz do czynienia z Mr. Narcyz. I dzisiaj pogadamy o tym. Jak rozpoznać narcyza i jego sztuczki? Dlaczego tobie się to przytrafia? Jak się uwolnić i nigdy więcej nie wpaść w tę pułapkę? Bo wiesz, to nie przypadek. To jest schemat, który da się złamać, da się zmienić. I dzisiaj powiem ci, jak to zrobić. Okej. Zacznijmy od tego, kim jest narcyz i dlaczego zjada twoją psychikę jak paczkę lejsików. No, przede wszystkim to mistrz manipulacji. To nie jest po prostu ktoś z dużym ego. To ktoś, kto czuje się pusty w środku i żyje energią innych. Narcyz ma takie swoje, możemy to nazwać, etapy działania. Jest idealizacja. Jesteś miłością mojego życia, królowo. Narcyz na początku jest jak bohater romansu. Uwielbia cię, pisze non-stop, robi niespodzianki, gotuje obiadki, buziaczki i takie tam. Wiesz, co się wtedy dzieje w twoim mózgu? Dostajesz zastrzyk dopaminy. Czujesz się wyjątkowa, kochana. Ale to pułapka.
Dewaluacja. Wiesz, że masz problem. Nagle zaczyna cię podważać. Czemu tak to odbierasz? Znowu przesadzasz. Wymyślasz sobie rzeczy. To się nazywa gaslighting, czyli narzędzie do sprawdzenia, żebyś zwątpiła w swój własny osąd rzeczywistości. Tragedia. No i jest porzucenie. To koniec. Ale może jednak nie. Kiedy już jesteś emocjonalnym wrakiem, narcyz znika. Ale tylko na chwilę. Bo potem wraca. Mówi, że się zmienił. Że jest inny. I cykl zaczyna się od nowa. Podam wam przykład. Moja klientka, moja pacjentka mówiła mi, że on był cudowny. Czułam się jak w bajce. A potem zaczął mnie krytykować. Mówił, że źle się ubieram, że przesadzam z emocjami, że to wszystko moja wina. I wiesz co, Nikodem? Uwierzyłam mu. I to właśnie działa tak, jak narcyz chce. Powoli, ale skutecznie łamie cię psychicznie. No dobra, ale teraz pytanie. Dlaczego to się dzieje właśnie tobie? Wchodzimy na trochę inny, wyższy poziom. To nie jest przypadek, to jest wzorzec w twojej podświadomości. Może przyjrzyjmy się, ja staram się zawsze łączyć psychologię z duchowością, więc weźmy ten naukowy, psychologiczny aspekt. Jeśli w dzieciństwie musiałaś zasługiwać na miłość, twój umysł, twoja podświadomość uznał, że miłość, no to równa się walka. Jeśli rodzice ignorowali twoje emocje, narcyz jest znajomy, w cudzysłowie, bo znowu musisz udowadniać, że jesteś ważna. Jeśli boisz się samotności, narcyz to wyczuje i wykorzysta. A z perspektywy duchowej, twoja energia przyciąga to, co masz w sobie. Jeśli w głębi duszy wierzysz, że nie jesteś wystarczająca, narcyz to potwierdzi. Uwaga, ważne. To nie znaczy, że to twoja wina, ale jeśli chcesz to zmienić, to twoja odpowiedzialność. Jak uwolnić się od narcyza? Konkrety, Nikodem, konkrety, jak przerwać ten schemat? Nie daj się wciągnąć w grę. Number one. Narcyz chce, żebyś tłumaczyła się, wyjaśniała i nie rób tego. Dwa, no to oczywiście stawiaj granice i nie pękaj. Narcyz szuka ludzi, którzy łatwo ustępują. Nie to twoja najważniejsza broń.
3. Możesz zostać taką szarą skałą. Nie reaguj, nie dawaj emocji. Narcyz nie może kontrolować kogoś, kto nie daje mu reakcji. 4. No, zrób pracę nad sobą, kochana. Jeśli nie przepracujesz swoich wzorców, historia się powtórzy. Jeśli tego nie zmienisz, jeśli odejdziesz, nawet jak odejdziesz z tej relacji, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wejdziesz w kolejną, może troszeczkę inną, <laughs> oczywiście z innym mężczyzną, ale będziesz powtarzała ten sam schemat. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że to znowu będzie osoba narcystyczna. No i na przykład terapia, hipnoza, praca z podświadomością to są mistrzowskie sposoby na trwałą zmianę, tylko przeprowadzone przez mądrego i doświadczonego terapeutę, ponieważ tutaj trzeba naprawdę bardzo głęboko wejść i oczywiście afirmacje mogą ci w tym pomóc, medytacja może ci w tym pomóc, autohipnoza może ci w tym pomóc, być dodatkowym narzędziem, ale tutaj wejście w to dzieciństwo, w tą bardzo głęboką pracę, stety bądź niestety wymaga prowadzenia przez dobrego terapeutę, takim, z którym masz vibe, który jest po prostu dobry, no w cudzysłowie oczywiście. A teraz wam podam taki przykładzik. Miałem klientkę, która, czy pacjentkę, powiem wam, że nigdy nie wiem do końca, u których mam tych słów używać, która próbowała zerwać z narcyzem przez rok. Za każdym razem, gdy się odsuwała, on wracał. Dopiero kiedy zrozumiała swój schemat, kiedy wylądowaliśmy razem, nie pamiętam dokładnie, która to była sesja, 8 albo 9, no jest to głęboka praca, wylądowaliśmy bodajże w pierwszy albo drugi rok życia w domu, jak była niemowlęciem. I w tym momencie, kiedy ona przeszła przez ten schemat, zauważyła go, skąd on się wziął, poczuła raz jeszcze te emocje, ten lęk i tak dalej, i tak dalej, zrozumiała to. Zaczęła mistrzowsko nad sobą pracować i nauczyła się mówić nie. No i koleżka odpuścił i się rozstali. Taki fantastyczny happy end. Bo powiem wam, że oczywiście jeżeli trafiłyście bądź trafiliście na osobowość narcystyczną w relacji, fakt faktem jest, że 3, 2, 1, 4 damy spier, dalamy. Tylko że okej, spoko, zrobisz to. Tylko jeżeli nie masz tej świadomości, nie zrozumiesz, nie weźmiesz tej odpowiedzialności, dlaczego on się pojawił w twoim życiu, dlaczego weszłaś w tą relację i nie zmienisz tego na poziomie głębokim, podświadomym, no to ta ucieczka będzie tylko chwilowa.
Tylko chwilowa. Okej, no to sobie podsumujmy. Narcyz się nie zmieni, ale ty możesz przestać go przyciągać. No tutaj akurat to walnąłem takie podsumowanie sobie napisałem, żeby się nie pogubić w tym wszystkim. Może się zmienić. Zdarza się to raz na milion, ale może. Pamiętajcie, że narcyz to też człowiek. Ja pracowałem kilkukrotnie z osobowościami narcystycznymi. No, może 3 albo 4 razy i uwierzcie mi, tam jest taka ilość bólu, taka ilość cierpienia, taka ilość pustki, ran, że ja absolutnie nie usprawiedliwiam osobowości narcystycznej, ale patrzę też na każdego człowieka, z którym pracuję, czy którego widzę na ulicy, że i wiem, że każdy z nas nosi w sobie jakiś swój, no cudzysłowiowy krzyż i swój ból. I nam wszystkim jest najprościej ocenić, powiedzieć, że osobowość narcystyczna, ty jesteś gnój, ty jesteś super. Nie wiecie, co ma z tyłu za sobą. Tak samo jak ty masz swoje, tak i on ma swoje. Różnica tylko jest taka między wami, że ty zauważyłaś to i chcesz temu stawić czoła. Pomimo tego, że pewnie się gdzieś tam boisz, to to robisz. Narcyz ma tak mistrzowskie wyparcie, że dojście do tego, żeby on popadł w taką autorefleksję i uznał, okej, chyba coś tu u mnie nie gra, zdarza się bardzo rzadko. Pamiętaj, że twoje granice są twoją siłą. Miłość też, moja droga, nie polega na cierpieniu. Zapamiętaj to sobie. Ja cierpię, ale ja go tak kocham. Co za bullshit. Matko. No nie. Po prostu nie. A jeśli potrzebujesz pomocy, nie czekaj. Zacznij działać teraz. Jak masz dosyć toksycznych relacji, możesz śmiało do mnie pisać. Pomogę ci to przeprogramować, zmienić twój umysł, twoją podświadomość. No i oczywiście obserwuj mnie, bo w kolejnym odcinku dowiemy się, jak rozpoznać może psychopatę. Nie pozwól, żeby toksyczni ludzie nadal mieli władzę nad twoim życiem. Weź ją z powrotem. Dzięki bardzo. Nikodem, po prostu bądź.